W obecnym roku szkolnym realizowaliśmy program Złote Szkoły NBP pod hasłem Polski Złoty w obiegu od 100 lat – NBP i jego funkcja emisyjna. Przygotowując się do realizacji zadań projektowych, drużyna ambasadorów edukacji ekonomicznej dokładnie zapoznała się z tematem. Na podstawie pozyskanych informacji przygotowała zestaw gazetek ściennych, tworząc piękną wystawę pod hasłem Polski Złoty w obiegu od 100 lat – NBP i jego funkcja emisyjna.
Gazetki prezentowały funkcję Narodowego Banku Polskiego, drogę pieniądza z banku do naszego portfela, jak zmieniały się banknoty i monety na przestrzeni ostatnich 100 lat, komiks Na tropach złotego, wizerunki wielkich polskich ekonomistów oraz historia polskiego złotego w języku angielskim. Zuzia opisała historię naszej waluty w języku angielskim, a uczennice z klasy 6B oraz 7A przygotowały piękne lapbooki.
Drużyna zorganizowała również turniej gier ekonomicznych dla klas czwartych-ósmych. Na stołach pojawiły się różnego rodzaju gry: Wielkie Zakupy, Eurobiznes, Biznes po polsku, Superfarmer, Dobry Interes, Kasa Edukacyjna i inne. Uczniowie, grając w proste gry planszowe, uczyli się podstaw ekonomii i biznesu, ponieważ na przykład gra Wielkie Zakupy uczy podstawowych zasad gospodarowania pieniędzmi, Superfarmer podstaw matematyki i ekonomii oraz sztuki przewidywania, Eurobiznes mądrych inwestycji, kupowania i sprzedawania nieruchomości, trafnego oceniania ryzyka. A kasa edukacyjna uczy wykonania operacji z wykorzystaniem pieniędzmi, obliczania właściwych kwot potrzebnych na zakupy i prawidłowego wydawania reszty.
Ponieważ gry te mogły sprawić zbyt wiele kłopotów uczniom klas 1-3, członkowie drużyny ambasadorów edukacji ekonomicznej postanowili im pomóc. Udali się do każdej z klas i zagrali razem z nimi, czym sprawili dzieciom wiele radości. Cierpliwie tłumaczyli zasady gry, pomagali w podejmowaniu decyzji oraz obliczaniu potrzebnych kwot.
Nasi ambasadorzy przygotowali również warsztaty rozpoznawania autentyczności polskich banknotów. Na początku przedstawili prezentacje dotyczące banknotów i monet będących obecnie w obiegu, ich zabezpieczenia oraz zapoznali słuchaczy z tematem monet i banknotów kolekcjonerskich. Następnie cierpliwie tłumaczyli kolegom i koleżankom, w jaki sposób sprawdzać autentyczność banknotu. Dotykali je, przechylali, oglądali pod światło i próbowali dojrzeć mikrodruki.
Przygotowując się do debaty zorganizowanej na terenie banku, uczniowie przygotowali zestaw pytań i zagadnień, które chcieli omówić. Członkowie drużyny sporo napracowali się, przygotowując debatę podsumowującą nasz program. Brali udział w pisaniu scenariusza, przygotowaniu dekoracji i rekwizytów. Uczestniczyli w wielu próbach, a na koniec przeprowadzili świetną debatę z udziałem zaproszonych gości oraz uczniów klas czwartych-ósmych.
Podobały mi się gazetki o pieniądzach, które mogliśmy oglądać na korytarzu.
Podobały mi się warsztaty, na których rozpoznawaliśmy, czy pieniądze są prawdziwe, czy fałszywe.
Podobał mi się turniej gier ekonomicznych, grałem w Eurobiznes.
Podobała mi się wczorajsza debata, na której dowiedziałem się dużo o historii polskiego złotego.
Starsi koledzy nauczyli nas, jak rozpoznawać, czy pieniążki są prawdziwe.
Podobało mi się, kiedy starsi uczniowie grali z nami w gry.
Graliśmy w grę Wielkie Zakupy, Farmer i Sklep.
Najbardziej mi się podobały Wielkie Zakupy.
Najbardziej mi się podobało, jak starsi uczniowie pokazywali pieniądze i rozpoznawaliśmy znaczki, czy są prawdziwe pieniądze, czy nie.
Jak mamy banknot, to jest takie kreski z dwóch stron są. Jak popatrzy się pod światło, to wtedy widać koronę.
Na banknotach mamy jeszcze mikrodruki.
Umiem rozpoznawać znaki dla niewidomych na pieniążkach.
Podobał mi się turniej gier ekonomicznych.
Na przykład graliśmy w Eurobiznes, Monopoly, Farmę i Wielkie Zakupy.